To konwertery, my konwertery, ale są wtryskiwacze, pompy wtryskowe, maglownice, turbosprężarki i wszędzie wygląda to dokładnie tak samo.
Turbiny, tak.
Przychodzi coś do regeneracji, mówisz klientowi, że mu to nie zadziała, mówisz mu, pokazujesz mu palcem, gdzie jest źle i gdzie ma zepsute w samochodzie. Nie, tam wszystko jest dobrze. Cześć.
Cześć, witajcie.
Witajcie na kanale AUTOmatyczni. Słuchajcie, dzisiaj taki temat. Stwierdziliśmy, że nagramy to. Przyszedł do nas konwerter od Subaru i motyw przewodni jest taki, że zregenerujemy ten konwerter, klient go zamontuje i to jest 100% reklamacja. Dlatego, że znaleźliśmy tyle problemów, tyle usterek, tyle uszkodzeń, że nie ma możliwości, żeby ta skrzynia biegów działała poprawnie.
Dłuższy czas. No.
Dłuższy czas. A klientowi nie wytłumaczysz, dlatego że klient miał wibrację, jakiś fachman powiedział mu, że to jest konwerter, klient sam sobie wyciągnął, tak?
Sam sobie wyciągnął, tak, bo tam kolega mu tylko podpowiedział, że to będzie wina konwertera, żeby się nic nie szukać, tylko konwerter robić.
Robić konwerter, więc sam sobie wyciągnął skrzynię biegów, przywiózł konwerter do nas, żebyśmy go zregenerowali szybko. Subaru Legacy 2004 rok, ma zagazowane paliwo drogie, więc on na gazie będzie jeździł, jak najszybciej robić ten konwerter. No i teraz może po kolei pokażemy Wam, co zobaczyliśmy po rozcięciu konwertera. Oczywiście pierwsze co, wylał się olej.
Tylko co jeszcze, bo klient tam coś się działo, jak go zapytałem, on mówi, że no wibracje lekkie jak przy standardowej regeneracji, w sensie gdzieś tam poślizg jakiś, no i błąd na lock-upie.
Aha.
Tyle.
Był błąd lock-upu?
Tak, mówi, że był błąd lock-upu.
No to dobrze fachman zdiagnozował, że to będzie raczej konwerter, tak? No więc teraz rozcięliśmy konwerter, przy rozcinaniu wylało się trochę brudnego oleju, lekka, minimalna ilość opiłków, no ale powiedzmy to tam jeszcze o niczym takim strasznym nie wróży. Natomiast no, konwerter rozcięty i zobaczcie, jak wygląda w środku. Czy pierwsze co po kolei, <clears throat> jak są elementy umyte, dajemy na stół. No tu w pierwszej chwili nic niepokojącego nie można by było nic nie zauważyć. Ale jak się przyjrzycie lepiej, to zobaczycie, że tutaj w tym miejscu zaczyna się dość solidne wytarcie. Nie wiem, na ile to będzie widać na kamerze. Może spróbuję zrobić tak. Czyli porównując, o tutaj jest wytarcie, tutaj ono już się kończy, tutaj jest tylko mała ryska cienka i tu znowu zaczyna się robić wytarcie.
Bo są cztery takie wytarcie.
Czyli po dwóch przeciwnych stronach konwertera jest on stosunkowo mocno wytarty. No więc patrzymy, że element po drugiej stronie musi trzeć. Tarła oto turbina.
No i teraz pojawia się pytanie, dlaczego turbina tarła obudowę konwertera. Mam nadzieję, że tutaj będzie widać ten rant. Więc zaczynamy po kolei demontaż elementów, rozbieramy. Tutaj przychodzi łożysko, tutaj widać, że wszystko jest ok, łożysko się ładnie kręci. Mamy kierownicę, kierownica też wygląda, że tutaj jest ładnie ok. Nie ma tutaj żadnych elementów, żadnych wytarć. No na lata, no bo każda jedna lata. Ale obracamy drugą stroną i zobacz, tutaj mamy takie miejsce, którego na początku w sumie to my nie zauważyliśmy tego od razu, tylko zaczęli...
Bo wygląda jak oryginał.
<laughs> Wygląda jak oryginał. Zaczęliśmy się przyglądać, dlatego że jest to miejsce, pomóż Mariusz, wyciągnij łożysko. Jest to miejsce, w którym siada łożysko pomiędzy kierownicą a turbiną. To jest zamontowane tam tak, więc tu ma być w ten sposób. Więc no, często zdarza się tak, że po prostu ten element jest podtoczony tak, żeby łożysko siadło i się zablokowało, żeby nie chodziło na boki. Więc nie zwróciliśmy na początku na to uwagi, bo wygląda jak oryginał. Ale dopiero później zauważyliśmy, że ten element wcale nie centruje kierownicy. To łożysko jest centrowane w tym miejscu, czyli na turbinie. No ale znowu jest centrowane łożysko na turbinie, więc wcale nie musi centrować się na kierownicy.
Na kierownicy.
Więc to jeszcze o niczym takim złym nie świadczyło. No tutaj macie to wytarcie, czyli turbina zaczęła dotykać obudowy, czyli no tak jakby łożysko się uszkodziło, tak jakby łożysko się wytarło, tak jakby łożysko się spłaszczyło, no nie wiadomo dlaczego, ale zaczęła dotykać obudowy. Więc no zaczęliśmy szukać dalej, co może być przyczyną tego, że tutaj nie ma luzu pomiędzy turbiną a obudową. No i zaczęliśmy szukać, patrzeć i okazało się, że właśnie w tym miejscu kierownica jest wytarta. Czyli zobaczcie, że aluminium zostało wytarte dokładnie w taki sposób, że tutaj jest luz i to, co tutaj widać, to zagłębienie, to parę milimetrów zagłębienia, to jest po prostu wytarcie tego kapsla aluminiowego. Wyjmiesz go, Mariusz? Czyli jak mamy taki kapselek, zobaczcie, mam nadzieję, że tutaj będzie widać, no on jest, obstawiam tak na oko patrząc, z 2 mm wytarty. Więc skoro on jest 2 mm wytarty, to automatycznie łożysko siadło niżej. Jak łożysko siadło niżej, to turbina siadła niżej, czyli zaczęła ocierać o obudowę konwertera. No dobra, no pojawia się pytanie, skąd to się wzięło, nie mamy zielonego pojęcia, więc szukamy, przeglądamy dalej. Rozbieramy konwerter, okazuje się, że zobaczcie, tarcza lock-upu jest wytarta cała dookoła po zewnętrznej stronie.
Mam nadzieję, że to w miarę dobrze będzie widać na filmie. Jest wytarta, czyli jak weźmiemy sobie obudowę konwertera, zobaczcie, jest cała dookoła wytarta. Jakim cudem? Przecież to nie jest możliwe. Dlaczego? Dlatego, że konwerter jest centrowany na pilocie, czyli jest wycentrowany na pilocie w wale korbowym, przykręcony do wału korbowego. Następnie jest do niego włożona turbina. Wróć, jest tarcza lock-upu, jest turbina. Wchodzi wałek wejściowy, podobny do tego. Wchodzi wałek, czyli turbina centruje się na wałku. Ona nie może się przesuwać w nie wiadomo którą stronę. Centruje się na wałku. Do tego, wyjmiesz Mariusz? Wyjmij. Do tego wałek ten ma panewkę, ma podparcie tutaj na dole. Więc żeby nie było obciążenia na łożyska w skrzyni biegów, wałek podpiera się w konwerterze, czyli można powiedzieć, że podpiera się w wale korbowym. No i wszystko spoko, fajnie, wiele rozwiązań tak ma. No tutaj mam Mercedesa i to jest dokładnie wałek od Mercedesa i tam tak jest, że ten wałek wchodzi do samego końca i podpiera się w konwerterze na spodzie. Tylko że teraz zobaczcie, że ta panewka tutaj jest totalnie wybita. Tutaj już zostało milimetr ścianki, bo ona tak została wygryziona. Czyli pokazując nawet na tym wałku, który jest od skrzyni innej, ale nawet tutaj, zobaczcie, ile tutaj jest luzu i ten luz będzie na 100%. Więc teraz jaka jest prawdopodobna wersja zdarzeń, Mariusz? Żeby to wszystko poskładać?
W sensie, nie wiem.
Co się działo, jak się działo?
Coś musiało być krzywe, ale że w sensie dlaczego wytarło
No, dlaczego to się tak mogło wytrzeć, nie? Analizując, znaczy, to może zacznijmy od początku. Mamy poskładany cały konwerter, jest zamontowany w wale korbowym. Skoro ta panewka została wybita i obudowa konwertera tarła o tarczy lock-upu, to cały ten środek, tak jak ja tutaj chwycę, musi być przesunięty. I gdyby był przesunięty faktycznie, no to mamy taką sytuację, że tarcza lock-upu trze obudowę. Wałek wyciera nam panewkę. Więc te elementy, które tutaj widzicie, zużywają się. Skoro, pokażmy jeszcze tutaj tak. Skoro kierownica jest zamontowana w ten sposób, łożysko wchodzi tutaj odwrotnie, tak. Łożysko jest zamontowane, kierownica jest położona w ten sposób, kierownica jest zamontowana na statorze skrzyni biegów, więc ona jest centrycznie, a turbina się przesuwa. Przytrzymaj kierownicę. Czyli mamy obraz taki, że ponieważ turbina jest wybita, to turbina się przesuwa, a kierownica stoi nieruchomo.
I ponieważ mamy taką sytuację, a turbina jest stalowa i tu łożysko jest wycentrowane idealnie, no to mamy, wyciągnij łożysko, Mariusz, no to mamy ten przypadek, gdzie łożysko po prostu szuruje po kierownicy. Czyli to łożysko po prostu lata tak po tym kapslu kierownicy. Dlatego go wytarło. Nie dlatego, że łożysko się zatarło, tylko dlatego, że pracowało nie tak jak powinno. Zamiast przenosić ruch posuwisty obrotowy, to pracowało na boki, przenosiło promieniowy. Więc tutaj mamy wszystko, okazuje się, że się poskładało w całość. Natomiast pojawia się pytanie, jakim cudem ten wałek, który wchodzi ze skrzyni biegów, mógł się przesunąć? Czyli prawdopodobnie obstawiamy, że no, nie ma chociażby kołka ustalającego, czyli nie ma osiowości skrzyni biegów, wałka skrzyni biegów z wałem korbowym. No to jest jedna, jedyna opcja. No i powiedzmy, że jesteśmy w stanie klientowi doradzić, powiedzieć, wytłumaczyć, że coś takiego jest, więc sprawdzi sobie kołki ustalające. Załóżmy optymistycznie, że okaże się, że nie ma jednego kołka ustalającego. Mają być co najmniej dwa, bo kołki ustalające centrują skrzynię biegów z obudową skrzyni biegów, a śruba nie centruje. Więc muszą być co najmniej dwa kołki ustalające. Załóżmy optymistycznie, że nie ma jednego kołka. Gościu go znajdzie, gościu dołoży ten kołek, poskłada wszystko. Jaki zostaje problem? Problem zostaje taki, że facet nie będzie rozbierał skrzyni biegów, bo skrzynia działa dobrze.
Tak.
A w skrzyni jest pełno opiłków. Drugi problem pozostaje taki, że skoro wywaliło nam panewkę w konwerterze, to znaczy, że doginało wałek, ją wytarł, bo wałek się przesuwał. Dajmy na to, że się obniżył, nie było osiowości i wycierał panewkę w konwerterze. Skoro wałek wycierał panewkę, a tam już została metalowa obudowa, bo to jest metalowa blacha, powiedzmy z taką pozłótką z brązu albo z aluminium, zależy jaka to jest panewka. Więc skoro wałek wytarł panewkę i panewki już prawie nie ma, to wałek też musi być wytarty.
To będzie wytarty, tak.
Więc trzeba by było przynajmniej zmierzyć, sprawdzić wałek w skrzyni biegów. Jeżeli jest wytarty, to go wymienić. Skoro wałek był naginany tak bardzo, to łożyska i panewki, które są w skrzyni biegów, które centrują ten wałek, który normalnie nie potrzebuje podparcia, bo panewki go w skrzyni biegów centrują, też są wytarte, wywalone. Więc co najmniej należy rozebrać przód skrzyni biegów, ten pierwszy wałek wejściowy, pierwszy kosz, sprawdzić obudowę, sprawdzić panewki, sprawdzić łożyska oporowe, sprawdzić wałek, poskładać skrzynię biegów, wymyć, wyczyścić wszystkie elementy, bo jest tam pełno opiłków, poskładać skrzynię biegów, założyć regenerowany konwerter i to wszystko będzie jeździło.
Wtedy będzie działało.
A teraz my co mamy zrobić? Ok, obudowę konwertera tutaj nic nie trzeba robić, tarcza lock-upu jest do uratowania.
Panewkę trzeba do podstawy dorobić do wałka.
Panewkę trzeba dorobić, no to panewki za darmo nikt nie dorobi. Musimy wytoczyć tą, dorobić nową, wstawić tam nową panewkę, prawdopodobnie z brązu. Teraz tak, ten kapsel On jest wyrobiony. Tego kabza nie ma dostępnego. Wyjmiesz go? Nie ma dostępnego nawet w Sonaxie, czyli nie da się go dokupić. Można go wstawić z używki, można go dorabiać, no ale dorobienie to też jest czas i koszty, więc my prawdopodobnie skończymy na tym, że go napawamy tigiem po prostu. Napawamy aluminium, wytoczymy go na wymiar, bo tutaj nie ma żadnej filozofii. Bo ten środek, który ma powiedzmy z centymetr szerokości tutaj, wystarczy napawać, nabudować 3 mm, milimetr stoczyć, żeby wyrównać powierzchnię i kapsel będzie jak nowy. I to będzie najszybsze i najtańsze rozwiązanie dla klienta. Natomiast ten konwerter nam wróci na reklamację, jestem tego pewien. Nie wiem tylko, czy po roku, czy po pół roku, czy po roku.
No. Zależy też, ile klient jeździ.
<laughs> Zależy, ile klient jeździ, ale no nie wierzę w to, że coś innego się stanie, że nagle zostanie skrzynia zamontowana dobrze albo zniknie usterka, a ponieważ opiłki w skrzyni biegów są, no to coś się będzie działo. No. My do końca nie wiemy, bo patrząc na lock-up, to lock-up jest dobry, lock-up powinien być szczelny. Okej, on jest przesunięty cały, ale no uszczelnienia tutaj były, więc lock-up powinien się dopinać. Skoro była tarka na lock-upie, to może się okazać, że już zawory stoją kołkiem. I tarka jest dlatego, że zawór stanął kołkiem przez opiłki. W każdym bądź razie przyjeżdżają takie konwertery, my je mamy mimo wszystko zregenerować, proszę zregenerować, facet będzie składał, bo jemu wszystko działa dobrze i to jest tylko wina konwertera. No i powiedzcie, może wy nam podpowiecie, co my mamy zrobić w takiej sytuacji? No co mamy, nie zregenerować konwertera facetowi?
No właśnie.
No my jesteśmy w stanie wszystko to zregenerować, naprawić, zrobić.
Zrobić tak, żeby było dobrze, no ale dalej.
Dopytamy go o wymiar wałka, żeby mieć pewność, że dorobimy mu dobrą panewkę. On przy okazji ten wałek sprawdzi, okaże się na pewno, że nie jest podtarty. Wymiar wałka poda nam tak mniej więcej na oko, bo tak klienci z reguły mierzą. My mamy swoje dane, więc jak on nam poda mniej więcej, jaki ten wałek jest, to my już wiemy po swoich danych dokładny wymiar, jaki ma być, żebyśmy panewkę dobrze dorobili.
To porównamy jeszcze.
A też jest takie prawdopodobieństwo, że jak my dorobimy panewkę z brązu, to ona wytrzyma bardzo dużo, ona się nie podda, nie wytrze się, więc będzie karczyła wałkiem i na przykład pęknie wałek wejściowy.
Wałkiem, tak.
I pół roku po regeneracji konwertera samochód przestał jeździć. Nie ma żadnych biegów, do przodu, do tyłu. To pewnie konwerter, ryb na reklamację. My mówimy, że są wióry opiłki w konwerterze, ale nie z konwertera, tylko ze skrzyni. I konwerter jest dobry. Ciekawe, czy klient by się skapnął, jakby mu wałek wyszedł ze skrzyni biegów. Ale no mieliśmy już takie przypadki, więc nagrywamy, żeby wam pokazać, że to nie jest tak, że firmy, które regenerują różne rzeczy, bo to konwertery, my konwertery, ale są wtryskiwacze, pompy wtryskowe, maglownice, turbosprężarki i wszędzie wygląda to dokładnie tak samo.
Turbiny, tak.
Przychodzi coś do regeneracji, mówisz klientowi, że mu to nie zadziała, mówisz mu, pokazujesz mu palcem, gdzie jest źle i gdzie ma zepsute w samochodzie. Nie, tam wszystko jest dobrze.
Więc no tyle. Zastanowimy się, napiszcie w komentarzach, co wy byście zrobili z tym konwerterem, bo jak wy zobaczycie film, to ten konwerter albo już będzie na złomie, albo już będzie jeździł w samochodzie, <laughs> więc to już będzie po ptakach, ale napiszcie przynajmniej, co wy byście zrobili z takim konwerterem. Nie wiem co. Zregenerować go, nie dać klientowi gwarancji, no też tak trochę słabo. Co bym sobie pomyślał ja, gdyby do mnie tak ktoś podszedł i powiedział, no zrobimy panu, zapłaci pan drugie tyle niż standardowo, bo tyle mamy roboty, ale gwarancji panu nie damy.
No właśnie. No. Ale gwarancji nie dajemy na to.
No słabe to takie jest.
No.
Na pewno damy tam po prostu zastrzeżenia, mamy zdjęcia, klient już widział zdjęcia, dołożymy pewnie zapis w gwarancji, że jeżeli wróci z uszkodzeniami takimi, takimi, no nie jest to nasza wina. No i tyle w temacie. Słuchajcie, mała aktualizacja. Rozmawialiśmy z klientem, po drugiej rozmowie stwierdził, że dobrze, to on w takim razie rozbierze tą skrzynię biegów. Oczywiście tam ze szwagrem, kolegą czy z kimś, więc do końca nie wiadomo, jakie będą efekty, ale przynajmniej rozbiorą, przeglądną, popatrzą, jak wyglądają te panewki, pomierzą, wymyją, wyczyszczą, no to jest najważniejsze, poskładają, więc jeżeli się skupią nad tym, co mają zrobić, to i tak będzie lepiej, niż gdyby włożyli ten konwerter zregenerowany tak po prostu. Wiem, że klient kupił samochód chyba 2 miesiące wcześniej, pojeździł, więc nie mamy żadnej historii, nie wiemy, skąd to się wzięło, dlaczego tak się stało. Posprawdzał kołki ustalające osiowości, to o czym myśleliśmy, to co mógł posprawdzać. No i tutaj wszystko jest dobrze, więc zobaczymy. Być może po prostu ktoś na sztukę poskładał tak samochód i tyle, więc zobaczymy, może konwerter jest w ogóle z innego samochodu, został włożony i samochód został sprzedany. Ciężko powiedzieć, nie będziemy za wiele kombinować. Klient sprawdzi skrzynię biegów, my zregenerowaliśmy konwerter, wysyłamy. Gdyby się okazało coś dodatkowego jeszcze za miesiąc, za dwa, czy za pół roku, czy za rok i będziemy mieli jakieś informacje, no to na pewno dogramy wam odcinek. Trzymajcie się, cześć.